Dzień dobry, witam dzisiaj w programie, w którym nauczymy się, jak wiązać tak ładny krawat. Na początek zdejmiemy krawat, który mamy już zawiązany. Podniesiemy kołnierzyk. Zdejmiemy jednym prostym ruchem krawat. Mamy już krawat rozwiązany, zakładamy go na szyję. Równiutko. Górną, tą y, większą część na górę. Zawijamy drugi raz, trzeci. Teraz pod spód wyciągamy ładnie i przekładamy przez pętelkę, którą wcześniej zrobiliśmy. Proszę zobaczyć. Teraz trzeba krawat ściągnąć lekko w dół, tak żeby węzeł się wyrównał. Podciągamy na górę. O, opuszczamy kołnierzyk. Jeszcze raz sprawdzamy, czy jest równo. I mamy krawat zawiązany bardzo ładnie. Dziękuję.